Nie powinno padać też w rejonie Warszawy i Białego.
Witam, Szanowni Państwo, na rozpoczęciu sezonu w Kalwarii. Witamy na pierwszym domowym meczu, w którym zmierzymy się z Lubaniem Maniowy, ale przed meczem dla nas mała uroczystość, a wielkie święto i radość. Otóż nasi zawodnicy z rocznika 2010-2009 w Słubicach w tym roku zdobyli wicemistrzostwo Polski Ludowych Zrzeszeń Sportowych. Chcielibyśmy bardzo serdecznie chłopcom pogratulować i podziękować za tak wspaniały wynik. Rok temu było mistrzostwo, w tym roku oddaję mikrofon panu burmistrzowi Tadeuszowi Stępniu.
Szanowni Państwo, drodzy sportowcy, serdeczne gratulacje w imieniu samorządu gminy Kalwaria, że dalej jesteście na podium, że dalej wielkie sukcesy i dalszych życzymy, żeby ta przyszłość, która stoi przed Wami, była cały czas owocna i wszystkiego dobrego. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Poprosimy teraz kapitana drużyny Krzysztofa Świątka, żeby wręczył chłopcom voucher na zakup sprzętu sportowego. Myślę, że na pewno się Wam przyda. A ja pozwolę sobie odczytać skład zwycięskiej drużyny. Buda Maksymilian, Dostal Adam, Dragan Krystian, Janisz Bartosz, Juszczak Filip, Kosik Eryk, Kuflowski Franciszek, Moskała Jakub, Oczkowski Artur, Pocielej Dorian, Pilch Igor, Rostkowski Klaudiusz, Rym Maciej, Suter Kacper, Szelon Kacper, Traczyk Szymon, Żurek Dominik, Wróbel Bartłomiej i trenerem zwycięskiej drużyny jest nasza duma trenerska Witold Stokłosa. Brawa dla wszystkich. Duża grupa naszych zawodników na ten obóz pojechała, więc dziękujemy za wsparcie naszych starań i liczymy na dalszą owocną współpracę. Dziękujemy.
Ja bardzo dziękuję. Kiedyś byłem w Kalwariance, tak naprawdę grałem na pomocy, na prawej pomocy. Koszulka się przyda z moim <laughs> nazwiskiem, także bardzo serdecznie dziękuję i wszystkim życzę sportowej rywalizacji dnia dzisiejszego. Wszystkiego dobrego.
Nie powinno padać też w rejonie Warszawy i Białego.